Gajusia jest słodka, Gajusia jest słodka. Leży, śpi, leży, śpi. Piosenka Gajka trailer. Już wkrótce. Siemanko widzowie. Dzisiaj znowu gramy sobie właśnie w to. I no i dzisiaj właśnie jesteśmy tutaj na tej gierce, chyba już wiecie jakiej. No i dzisiaj będziemy się rozwijali troszkę i no. I lecimy zaraz, tylko po cięciu już będziemy, bo strasznie mi się laguje. Dobrze, już jesteśmy widzowie. I najpierw sobie kupimy siłę po pierwsze. Potrzebujemy siłę. No i teraz jeszcze to potrzebujemy. Accuracy. Jeszcze jeden siły. I teraz mam nadzieję, że będziemy już mogli z daleka strzelać. Bo ja mogę tylko tak, no nie z bliska, ale no wiecie, nie mogę najdalej. Sprawdzę, czy teraz będę mógł stąd na przykład. Opa. Dlaczego ja mam ubraną normalną piłkę? Czekajcie, gdzie ja mam tu te piłki? No, z krzesłem powinienem grać. Gdzie to moje krzesło jest? Tutaj. Wybierz. Mamy krzesło? O, mamy krzesło, dobra. No tak to na bank nie dostrzelimy. <laughs> Dostrzeliliśmy! O, jakim cudem? Jest tak blisko? Dobra, teraz też my możemy strzelać z daleka, widzowie. No i w końcu o to mi chodziło. Stąd możemy? No, nie trafiłem chyba za bardzo. Dobra, sprawdzamy widzowie, czy stąd możemy. Możemy! Jest! Dobra, w końcu. Lecimy dalej, widzowie. Stąd? Już trochę mniej zrobiłem. No, słabo strzeliłem. Dobra, sprawdźmy, czy stąd mogę. Mogę! Dobra, widzowie, lecimy gdzieś dalej. Patrzcie, ile my już mamy pieniążków, jak stąd daleko strzelamy. Oj, to już chyba za daleko. Tyle strzeliłem. To się laguje.
Widzowie, nie mogę strzelać. Zbyt się laguje. O, jest okej. Ale nie ma dźwięku. Nie wiem dlaczego. Coś się zepsuło. Co jest? Nie mogę strzelać. Widzowie! Nie. Widzowie. Roblox mi laguje. Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie problem. Stąd możemy strzelać? Nie, już za daleko. Ale mamy dużo pieniążków. Sorry, że nie będzie dźwięku, to dodam widocznie inną muzykę. Co jest? Nie mogę obracać kamery. Mogę tylko przybliżać albo oddalać. Widzowie, czekajcie, po cięciu wszystko załatwimy. Widzowie, musiałem włączyć i wyłączyć Robloxa, ale mam nadzieję, że teraz już będę mógł grać. Ale zobaczymy. Disconnect. Widzowie, co się dzieje? Nie wiem, widzowie, co się stało. Ale trochę się boję. Znaczy, to pewnie zwykły błąd gry, ale jest, widzę jakąś myszkę w lewym górnym rogu, ale to chyba tak ma być. Wiecie, że gram na tablecie, więc myszki tu nie powinno być. Nie wiem, co tu ona robi. I nie wiem, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że teraz mnie nie wywali. Jak mnie wywali, to przeniesiemy się na Brawl Starsa i o tym pogadamy. Jest! Dobra, działa. <laughs> Żeby już się przestraszyłem. Co jest nie tak? Dobra, bierzemy to. Mamy trochę pieniążków, więc kupimy sobie więcej siły. I trochę więcej tego. Tak. To nie powinno zaszkodzić. A czekajcie, tutaj mamy to. Ale już się przestraszyłem. Już takie najgorsze myśli sobie myślałem, że ktoś mi zhakował konto. <laughs> Ja nie wiem, dlaczego tak myślałem. Przecież to jest, znaczy to jest możliwe, ale przecież po co by ktoś miał mi hakować konto? Ja nic nie mam przecież na tym koncie. W ogóle już sobie myślałem, że będę wgrywał aplikację do dodawania strasznej muzyki. <laughs> Nie wiem, naprawdę widzowie.
Dobra, stąd możemy strzelać? Możemy. Dobra, sprawdźmy, skąd możemy teraz strzelać. Stąd chyba nie mogliśmy, prawda? To teraz sprawdźmy, czy teraz możemy. Możemy! <laughs> Dobra. To lecimy dalej. A stąd możemy? Juhu! Możemy! Dobra, to już teraz z mega daleka możemy. A ile to jest? Już zaraz tą kwotę zdobędziemy, jak widzicie, widzowie. No i już mamy tą kwotę. Dzień dobry. Mogę wejść? Chyba mogę. Dobra, sprawdźmy, czy stąd mogę strzelać. 100%. Dawaj, dawaj, dawaj. Please, please, please. No idź. <laughs> Coś nie wyszło. Nie mogę już, kurczę, kupić. Dobra, to wiecie, ja polecę jeszcze do tego. Do miasta i będę stąd strzelał, żeby kupić, żeby mógł dalej strzelać. Z daleka. Juhu! O, no i już widzicie, już widzicie, jak to rośnie, jak rosną pieniążki. Tak się zarabia kasę, widzowie. To prawda w Robloxie i na tam, no, Goal Simulatorze, na symulatorze piłki nożnej, ale i tak się zarabia. No co jest? Nie mogę strzelać stąd. No przecież nie mogłem. No co jest? Dobra, stąd już muszę móc strzelać. Czy to poleciało? Czego to tak leci dziwnie? Widzowie. Max. Kupiłem sobie już maksymalnie ile mogę tego. Zobaczymy, czy teraz będę mógł strzelać. Czy będę miał dobry cel. Bo coś mi się cel zepsuł i to tak zupełnie. Nie wiem, dlaczego mi się cel zepsuł. O, ale teraz mi się naprawił. O nie.
Dobra, to teraz sprawdźmy, czy mogę kupić, ile maksymalnie za to. Kupuję to. Dobra. Lecimy tu i zobaczymy, czy już stamtąd mogę strzelać. Uwaga, czy stąd mogę strzelać? Leci. Jest! Mogę stąd strzelać! Ja cię kręcę. To widzicie, jak to jest daleko, mi się nie chce ładować. To w ogóle no. No i też, czekajcie. No i mamy też oczywiście prezencik. Kryształki. Dobra, sprawdźmy, czy dalej możemy strzelać. Sorry, że widzowie po takiej przerwie wracam, ale musiałem też trochę odetchnąć od YouTube'a. Kamerka mi się zepsuła, nie mam za bardzo co nagrywać. Co prawda telefonem mogę, no ale telefonem nie nagrywa się tak samo, tak jak tabletem. Więc no, ale właśnie teraz nagrywamy, więc mam nadzieję, że się cieszycie, że wróciłem. I co? I strzelamy. I teraz dostrzelimy, teraz dostrzeliliśmy, ale nadal muszę mieć przynajmniej 90%, żeby dostrzelić. Oj. Nie kliknąłem tego. Nie wiem, coraz bardziej zaczynam się bać, co mi tu się dzieje. Tu się same rzeczy klikają. W ogóle nawet ta aplikacja mi się tak dziwnie zmienia. O co tu chodzi, widzowie? No a ta muzyczka dalej swoje. P, p, r, p, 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 r, p, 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 r, p, p, b, p, r, p, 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 r. O, hej. No jakbyśmy dostrzelili, to ja nie wiem, co bym zrobił. Tak, za 3 miliony mogę to kupić, dobra. Speeda sobie trochę ulepszę. O, dobrze. <laughs> Ile mam monet, widzicie to? Aż się poplułem. A ja szybszy jesteśmy prawie tak samo. Dobra, zobaczymy, ile zarobię. Widzicie, mam tak mało i uwaga, teraz strzelam. <laughs> Piękne to było.
Dobra. To my se strzelamy i zaraz chyba zakończymy odcineczek. Dobra, jak strzelę teraz z końca tego, to wtedy kończymy odcinek, widzowie. Więc zobaczymy. Powiedzmy, że to jest koniec. I uwaga. No prawie! Oczywiście nie chcę kończyć odcineczka, ale i tak jakiś próg muszę wyznaczyć. No i ten cel muszę jeszcze zwiększyć. Dobra, lecimy tam. No czekajcie, tu było coś takiego bardzo fajnego. Czyli razy 2. Co? Zniknęło akurat. Nie podobało mi się to za bardzo. O, tu mamy, pojawiło się nowe. No co jest? Ja tego nie kliknąłem. Gaz, gaz, gaz. No co jest? Dobra, sprawdźmy, czy stąd mogę już, ale razy 2. Juhu. No i oczywiście, że mogę. Dobra, ale czy z końca już mogę? 100% musi mi trafić. Uwaga. No co? Ale jakim cudem? Ale powiedzcie mi, dobra, od tego kamienia chociaż muszę trafić. 95 to już. No. Kurczę. Ale spróbujemy stąd 100. O, dobra. Teraz? Też nie? Dobra. Teleportujemy się i znowu kupuję to. I czy teraz mogę? No co jest? No. No dobra, mi się naprawdę zaczyna coś psuć. Dobra, teraz proszę, niech teraz będą mówić. Papa, widzowie.